Siema, tutaj zgredek i chciałem was zaprosić na rekrutację do gildii jeden dziewięć cztery pięć. Wymagania to piętnaście plus. No, reszta tam na T S-ie, oczywiście premka, pelerynka, ogar P V P.
Panorama,
Najlepiej, żeby nie było na minusie, bo zostaniesz wypierdolony. Żeby był kurwa jakiś styl w tej gildii, jakby styl twojej, twojego grania. No, aktywność T S w opisie i na ekranie obecnie wam wlatuje. Tak więc zapraszam. No. I zostaw suba, łapkę. Zapraszam do oglądania. A i bym zapomniał. Wbij do mojego graficzka, link w opisie. Nara!
Going hard from the beginning. Hey, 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 hey. I don't give a damn what them haters say. On a hundred bands, we gon' stretch it. Respect well, juggle it and finesse it. I'm triple boys, ain't shit to mess with. Double up, I got a cup full of Texas. All them dirty bands, we gon' spend it. A nigga trapping hard just to get it. We gon' count it up and stack them digits. Triple going hard from the beginning. All them dirty bands, we gon' spend it. A nigga grinding hard just to get it. We gon' count it up and stack them digits. Triple going hard from the beginning.
It's T B E, I'm J T D, and yeah, you know my shit on fleek. Every time I